Cześć, z tej strony Michał Trybulski, kanał ZaTRYBić trzy D. Dzisiaj w serii modyfikatorów powiemy sobie o chyba najbardziej popularnym, o takim chlebie powszednim każdego grafika, czyli o modyfikatorze Subdivision Surface. Modyfikator Subdivision Surface robi dwie rzeczy. Po pierwsze dzieli powierzchnię, po drugie dzięki specjalnemu algorytmowi potrafi ją zaokrąglać, wygładzać, wyoblać, jak chcecie to nazwać. Także zobaczmy, jak działa ten modyfikator Subdivision Surface. Dodajmy do sceny cube'a. No i wchodzę w zakładkę modyfikatory, wybieram dodaj modyfikator i wybieram modyfikator Subdivision Surface. Ewentualnie modyfikator Subdivision Surface znajduje się też pod skrótem Ctrl od jeden do pięciu, gdzie jeden do pięciu to jest ilość powtórzeń tych podziałów, czyli Ctrl jeden to jest jeden podział, widzicie, dodał się modyfikator. Ctrl dwa to jest dwa podziały, trzy, cztery, pięć to jest pięć podziałów. I teraz przejdźmy sobie przez opcję modyfikatora Subdivision Surface. Pierwsze, co mamy do wyboru, to jest algorytm prosty albo algorytm Catmull-Clark. Algorytm prosty, ja może włączę sobie podgląd wireframe i wyłączę Optimal Display. To jest taki algorytm, który po prostu dzieli powierzchnię bez żadnego wygładzania jej, bez żadnego zaokrąglania. Z kolei ten algorytm Catmull-Clark od razu automatycznie będzie tą powierzchnię wygładzał. Tutaj taka ciekawostka, że używając tego modyfikatora na cubie nigdy nie uzyskacie idealnej sfery. Następny parametr to jest Levels Viewport i Render, czyli ile tych powtórzeń, ile tych podziałów ma, ile ma się odbyć, ile ma być widoczne na viewporcie, a ile ma być widoczne na renderze. To jest rozdzielone, tak jak większość rzeczy, które są nakładane, jest rozdzielone na to, co widzimy w viewporcie i to, co widzimy w renderze, żebyśmy mogli płynnie działać na modelu, na scenie, mając w viewporcie włączony niższy poziom, a renderować ładne efekty, mając na renderze włączony wyższy. No i od razu ten checkbox, który przed chwilą wyłączyłem, to jest checkbox Optimal Display. Jak jest wyłączony, to Blender wyświetla całą siatkę, wszystkie krawędzie, wierzchołki obiektu. Jak włączycie Optimal Display, pokazuje tylko te oryginalne krawędzie, oczywiście już po podziałach, już po zmianie kształtu, ale nie pokazuje mi całej tej reszty. No i dalej wchodzimy sobie w zakładkę Advanced. No i tu mamy bardzo ciekawy parametr, on jest domyślnie włączony, to jest Use Limit Surface. Wejdźmy sobie na jeden poziom viewportu i ja włączę widok z przodu, bo chcę Wam pokazać, o co chodzi. Zobaczcie, postawię sobie kursor trzy D w miejscu, gdzie to jest. I co to jest ten Limit Surface? Limit Surface to jest taka powierzchnia, która powstałaby Wam przez dodanie nieskończonej ilości podziałów w modyfikatorze Subdivision Surface. Czyli Blender, mimo że podział wypadałby mu w innym miejscu, ten wierzchołek z podziału wypadałby mu w innym miejscu, to on od razu go, dociąga go do tej ostatecznej powierzchni, jaka powinna wyjść. Jak zobaczyć różnicę? No, wyłączyć ten checkbox Limit Surface. No i zobaczcie, co się dzieje. Pierwszy podział, no to widzicie, tutaj zostało zaokrąglone, ale na przykład te wierzchołki są w swojej pozycji. Blender jeszcze nie ma powodu, żeby ich ściągać w dół.
No i kolejne podziały będą sprawiały, że ten obiekt jest coraz bardziej okrągły i coraz bardziej mniejszy. No oczywiście z każdym kolejnym podziałem on się zmniejsza coraz mniej, tylko te pierwsze dwa kroki są takie bardzo widoczne. Później już to zmniejszenie obiektu nie jest aż tak bardzo widoczne. No ale na pierwszym kroku widać, co się dzieje. Jak włączycie Use Limit Surface, to Blender od razu od pierwszego podziału będzie wszystkie wierzchołki dociągał do tej ostatniej, idealnej powierzchni, czyli ten obiekt nie będzie się z czasem zmniejszał. On już po pierwszym podziale będzie miał taką wielkość, jaką miałby, gdyby ilość podziałów była nieskończona. No i jedyne, co się dalej dzieje, to dodają się kolejne podziały. Ale Blender już od pierwszego podziału ustawia wierzchołki na tej powierzchni idealnej. Mam nadzieję, że to jest jasne. Następne, co mamy, to jest wygładzanie siatki U V. I postanowiłem, że damy sobie z tym spokój. Może zrobimy to przy jakimś poradniku na temat rozkładania, na temat pracy na siatce U V i tak dalej. W tym momencie bardziej nas interesuje samo działanie modyfikatora Subdivision Surface, a gdybyśmy weszli w pokazanie tego wygładzania U V, to więcej czasu byśmy stracili na pokazanie każdego przykładu i gdzie to jest i co się dzieje, niż cała reszta poradnika będzie zajmować. Więc przejdźmy sobie dalej. I następną mamy opcję Boundary Smooth. Tu mamy tylko dwie opcje do wyboru, albo Keep Corners, albo All. Żeby zobaczyć, o co chodzi, to potrzebne nam są jakieś narożniki, także dodam sobie do sceny plane'a. No i ja tego plane'a przesunę tu na bok i jedyne, co zrobię, to wyciągnę mu tutaj do góry tą krawędź. Narzucę Ctrl z dwójeczką modyfikator Subdivision Surface. Jeśli macie Boundary Smooth, czyli to wygładzanie krawędzi włączone na All, no to Blender wygładza wszystkie tutaj krawędzie, jakie tylko są. Jak wybierzecie Keep Corners, to te otwarte narożniki, które były na modelu, no Blender zostawi ostre. No i na razie zobaczmy sobie na ostatni checkbox, to jest Use Custom Normals. Gdybyście mieli jakieś customowe normalne, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będziecie mieli, to wtedy możecie zmusić Subdivision Surface, żeby interpolował te normalne. A to, co nas jeszcze interesuje, to jest ten aktywny tutaj checkbox Use Creases. Jeśli on jest aktywny, to Blender przy tworzeniu podziałów z Subdivision Surface, przy układaniu tej geometrii, będzie brał pod uwagę parametr crease. No i co to jest ten parametr crease? Wejdźmy sobie w tryb edycji tego naszego obiektu. No i zobaczcie, jak zaznaczycie sobie wierzchołek, no to macie tu coś takiego jak vertex crease. I ja to lubię rozumieć tak. Parametr, który określa od zera do jednego, na ile Blender ma się starać zachować kształt obiektu w tym miejscu. Zobaczcie, jak mam vertex crease na zero, no to, ten, to tu wszystko jest takie wygładzone elegancko. Jak zaczniecie sobie ten parametr zwiększać, to Blender będzie starał się ten wierzchołek możliwie najlepiej zachować, no najlepiej jak może, tak?
Widzicie, że tutaj dochodzi do jakiejś wartości pięćdziesiąt parę, no i dalej już nawet tego nie ciągnie, bo musiałby kompletnie rozwalić geometrię. No chyba że wpiszecie mu vertex crease równo jeden, to on wtedy na siłę przyciągnie ten jeden wierzchołek dokładnie w miejsce oryginalnego wierzchołka. Także tak działa vertex crease, ale poza przyciąganiem wierzchołków możecie też przyciągać jeszcze całe krawędzie. Na przykład wybiorę sobie tą i tą krawędź. No i mam tutaj mean crease, yy, dlatego że mam dwie zaznaczone, więc Blender tutaj średnią wartość pokazuje. Ewentualnie jak jedną zaznaczycie, to macie po prostu parametr crease. Skrót do tego dla krawędzi to jest Shift E. I teraz mogę sobie zwiększyć ten crease dla krawędzi. No i widzicie Blender. No i Blender teraz ten nowy kształt tworzy z uwzględnieniem tego, że ja chcę, żeby on tutaj do tej krawędzi przyciągał tą nową geometrię i do tej krawędzi przyciągał tą nową geometrię. Tak, jak sobie jeszcze tą krawędź dodam, no to w tym momencie już praktycznie mogę zachować oryginalny narożnik z jakimś tam delikatnym wygładzeniem, no chyba że po prostu wpiszę im wszystkim crease na jeden, no i zmuszę Blendera do tego, żeby na siłę zachował ten wierzchołek, no i zachował te krawędzie. No one oczywiście ta kra-, te krawędzie tutaj nowe nie będą szły dokładnie po tej krawędzi, dlatego że to jest wygładzane, to tutaj cała reszta jest dookoła wygładzana. No ale w ten sposób możecie Blendera zmusić, żeby nie wygładzał możliwie najbardziej jak może pewnych krawędzi czy pewnych wierzchołków. Na pewno jak sobie spróbujecie sami tutaj zwiększyć crease dla jakiejś krawędzi, czy zwiększyć crease dla jakiegoś wierzchołka, to bardzo szybko załapiecie, o co chodzi, ale z parametrem crease wiąże się jeszcze jeden problem, o którym warto pamiętać, kiedy będziecie coś modelować. Także ja sobie może wrzucę do sceny teraz cylinder i narzucę mu powiedzmy dwa poziomy modyfikatora Subdivision Surface. No i powiedzmy, że ja bym chciał zachować tą krawędź, żeby ta krawędź była ostra. Dla ułatwienia sobie nawet tą ścianę wsunę. No i gdybyśmy chcieli wykorzystać parametr crease, no to zaznaczylibyśmy tą pętlę krawędzi, wybrali Shift E, no i zobaczcie, co się dzieje, jak ja to przesuwam. Może wyłączę jeszcze Optimal Display, żeby na pewno było widać. Jak ja zwiększam ten parametr crease, to tu nie dodaje się żadna nowa geometria, tylko Blender tą geometrię, którą już stworzył z modyfikatora Subdivision Surface, po prostu dociąga do tej krawędzi. No i możecie zobaczyć, że tego typu działanie no nie da nam tu żadnej ładnej, zaokrąglonej krawędzi, bo Blenderowi po prostu brakuje geometrii, brakuje mu wierzchołków, żeby to ładnie wyoblić. Dlatego drugim sposobem, który zobaczycie bardzo często na radzenie sobie z takim czymś, jest otoczenie tej krawędzi, która ma być w miarę ostra, pętlami krawędzi, które zagęszczą geometrię. Zobaczcie, o co chodzi. Wybiorę sobie tą ścianę tutaj, ją trochę powiększę i teraz dodam pętlę, którą przesunę tutaj.
No i jaka jest przewaga takiego rozwiązania nad crease'em? Przewaga jest taka, że ze względu na to, że ja zamknąłem tą krawędź pomiędzy dwoma następnymi pętlami krawędzi, to geometria w tym miejscu będzie zagęszczona. Więc jak zwiększycie sobie na przykład na cztery ilość podziałów, to zobaczcie, jak tu jest gęsto i jakie małe są te czworokąty w porównaniu na przykład do tego, co się dzieje tutaj. Te czworokąty są o wiele większe. Dlatego najczęściej jak zobaczycie jakieś modelowanie na poradnikach, to może zobaczycie wykorzystywanie edge crease, to jest przydatny parametr, to zawsze mogę sobie nawet na przykład tutaj jeszcze skontrolować, na ile ostre to ma być. Natomiast najczęściej zobaczycie właśnie taką metodę, że w momencie, kiedy ktoś będzie chciał, żeby krawędź była ostra, nie będzie tego robił przez edge crease, tylko będzie to robił przez dodanie tutaj geometrii. No, dlatego, że im więcej geometrii, tym więcej Blender ma tu quadów do wykorzystania i to by były wszystkie opcje modyfikatora Subdivision Surface, przynajmniej wszystkie opcje, dopóki nie włączycie sobie opcji eksperymentalnych. O czym mówię? A jeśli wejdziecie sobie w ustawienia renderu, to macie tutaj takie coś jak Feature Set. I jeśli zmienicie go z Supported na Experimental, to modyfikator Subdivision Surface dostanie jeszcze jeden checkbox i to jest Adaptive Subdivision. O co chodzi w Adaptive Subdivision? No, chodzi o to, żeby nie trzeba było na siłę narzucać podziałów na obiekt. Dodajmy sobie do sceny zwykłego cube'a z powrotem. No i dodajmy mu oczywiście modyfikator Subdivision Surface. Dajmy Adaptive Subdivision i wyłączmy w ogóle tą, ten podział na siłę, tutaj Levels Viewport dajmy zero. I teraz wejdę sobie w podgląd renderu i włączę sobie jakieś światło, dam na przykład słoneczne. I teraz jak zaczniecie sobie zmieniać ten Dicing Scale na jakąś większą wartość, to zobaczycie, że ten obiekt jest coraz mniej dokładny. Jak to działa? Jak rozwiniecie sobie zakładkę Advanced, to zobaczycie, że ten Adaptive Subdivision wykorzystuje Limit Surface, czyli tą powierzchnię idealną, no i w zasadzie ta idealna powierzchnia jest dla niego bazą. I teraz tym parametrem Dicing Scale możecie płynnie przechodzić pomiędzy obiektem, no powiedzmy kanciastym, do obiektu wygładzonego, w zależności od tego, jak z waszej perspektywy ten obiekt wygląda. Czyli powiedzmy, że wezmę sobie, zwiększę ten Dicing Scale, no i w tym momencie zjadę tylko do takiego momentu, od którego będę zadowolony, że ten obiekt jest wystarczająco gładki. To jest cały czas jeszcze funkcja eksperymentalna, więc ona się jeszcze może wysypać, jeszcze może robić problemy, ale warto wiedzieć, że coś takiego istnieje. To by było wszystko, co chciałem Wam powiedzieć na temat modyfikatora Subdivision Surface. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym poradniku.